Cygan! Kurwa, gdzie jest cygan? Kurwa! Cygan!
O Daniel! Widzę, że klamkę zgubiłeś. A nie bój się, bo ja się stary ciebie nie boję. Po prostu ja... Nie wiem, czy wiesz, ja ci mówiłem, chyba nie, bo ja się boję trzech osób w moim życiu. Pierwsza to jest Chuck Norris, to jest Marcin Najman i moja kochana żoneczka. No i ty jesteś teraz czwarty, dołączyłeś do tego zacnego grona, także jesteś mistrzem, stary. Jakby ja nie będę się z tobą bił, więc... Kurwa! Chyba, że tak. Dobra, dobra, dawaj, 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 ja się nie biję, ja się tak. Dobra, dobra, dawaj, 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 ja się nie biję, ja się nie biję. Dobra, kurwa.
Stój, policja! Policja!